Choć mogłoby się zdawać, że temat transkobiet uczestniczących w kobiecych dyscyplinach sportowych to coś nowego, to w rzeczywistości świat sportu ma z tym styczność od lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Pierwszym przykładem takiej osoby byłaby Renee Richards, urodzona jako Richard Raskin. Gdy cierpiąc na dysforię przeszła tranzycję w połowie lat siedemdziesiątych, Richards, będąc już po czterdziestce, zaczęła zgłaszać się do turniejów tenisowych dla kobiet, nie ujawniając faktu zmiany płci i osiągając w nich sukcesy. Jej tajemnica ujrzała światło dzienne rok później w programie informacyjnym prowadzonym przez Richarda Carlsona. Dziennikarz zrobił to, jak sam twierdził, przez przypadek, jednak wywołał w ten sposób efekt domina. Najważniejsze organizacje tenisa w U S A, takie jak United States Tennis Association czy Women's Tennis Association, wyraziły oburzenie całą sytuacją i zarządziły, że od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku wszystkie uczestniczki imprez tenisowych w Stanach muszą przechodzić obowiązkowe badania chromosomów. W wyniku tego, gdy Richards chciała zgłosić się do uczestnictwa w U S Open, wymogiem było poddanie się wspomnianemu testowi, na co zawodniczka nie wyraziła zgody, tym samym nie zostając dopuszczoną do zawodów.